Środa 8 maja, 6:45 czasu środkoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Zapraszam do wysłuchania analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Kurs futures S&P 500 znajduje się w rejonie 1619 punktów i 53 setne. Poniżej tutaj takich lokalnych oporów 1620-21. Przy czym już na wstępie warto zauważyć, jakie w dniu dzisiejszym według modelu Camarilla wypadają opory, punkty takie zwrotne. Praktycznie 1624-27 jak najbardziej jest do przetestowania, a przy czym bardzo ważny punkt H5 1633,37 jest takim krańcowym zakresem, zarazem oporem takim maksima na dzień dzisiejszy. A jeżeli zatem tutaj zerkniemy na wykres i tak jak wczoraj wprost z rynku wykazywałem 1610, 1611 jako punkt takiego kluczowego wsparcia i tak też między 16 a 17 doszło na Wall Street do zrzutu właśnie do tego rejonu i praktycznie od tego popyt zareagował bardzo dynamicznie, więc tutaj jak najbardziej trzeba to odczytywać za zachowanie impetu, który widać na średnich eksponencjalnych wygładzonych zmiennością w modelu Guppiego, żółta i czarna wstęga. A wsparcie to zadziałało perfekcyjnie, a popyt zareagował, więc jak najbardziej można oczekiwać dalszego ruchu w górę, z zastrzeżeniem, że przełamanie tego poziomu 1611-1610 w dół to ruch na początku do 1608, a nawet niżej, z opcją podbicia w górę jako korekty i rozwinięcia ruchu spadkowego w stronę wstęgi EMA 200, która znajduje się obecnie w rejonie 1600 punktów. I tak należałoby odczytywać również zmiany na futures dla indeksu tutaj Dow Jonesa. Również wczoraj wykazywaliśmy wprost z rynku 14 912, bardzo tutaj silne wsparcie, oczywiście w interwale H1. Kurs znajduje się w rejonie 14 986 i jak najbardziej możliwy jest ruch w stronę 15 tysięcy punktów, a nawet wyżej, z zastrzeżeniem braku połamania 14 912. Z kolei futures dla DAX-a przed otwarciem notują wartość 8188, a więc tutaj jeśli pojawi się o poranku presja popytowa, a zbieżnie z tym, co działo się na Wall Street, a relatywnie zamknięcie na DAX-ie wypadło niżej od zamknięcia na Wall Street, a więc można było oczekiwać, że tutaj 8200 na DAX-ie zostałoby w górę jeszcze połamane w dniu dzisiejszym. Natomiast tak, trzeba przede wszystkim odczytywać wsparcie na DAX-ie w rejonie 821, 813.
Oczywiście także trzeba tutaj mieć na względzie zachowanie momentum wzrostowego na wstęgach Gappiego, co pozwala właśnie na wyprowadzenie zwyżek. Według Price Action mamy coraz to wyższe dołki, coraz to wyższe szczyty, więc takie performowanie w górę jest jak najbardziej naturalne. FW20 przed otwarciem, czyli praktycznie schemat z wczorajszej sesji, a to opór na poziomie 2340. A więc jeżeli dzisiejsze otwarcie przekroczy ten poziom w górę, a to opór powinien zostać zamieniony na bardzo lokalne, krótkoterminowe wsparcie. Natomiast równie ważnymi wsparciami tutaj będą 2300, 2305, średnia EMA 200 zmierzająca właśnie nieznacznie w górę, czyli posiada dynamiki wzrostowe, co według tutaj średnich Gappiego także jest jakąś zbieżnością do tego, żeby tendencja wzrostowa się rozwinęła. A więc przebicie się przez 2340 w górę to przetestowanie 2347 i przebicie tego oporu w górę to ruch w stronę 2400. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.